Siemanko, w pierwszym odcinku Let's Play Minecraft. Eee, oczywiście to nie jest zwykły Minecraft, ponieważ to jest Minecraft Hero.
Jej.
Eee, na życzenie mojego kolegi. I jakby co, eee, będzie odcinek oddzielnie, będzie link do niego, ale ten odcinek zrobię, żeby był e, tylko pod linkiem, żeby nie śmiecił mojego kanału, e, żeby był pod linkiem i żeby nikt go nie mógł, tylko żeby przez linka można było wejść. No i to jest let's play, który ja uważam, że to jest dosyć trudna gra, ponieważ ma się cztery serduszka.
No i jest bardziej hardkorowy, ale co każdy level jest.
E, tak jakby co, ja sobie ustaliłem, że będę grał na hardzie. Tak, będę grał na hardzie w nocy i w ogóle jakby co, jak jest jakoś niedopasowany ekran, to sorki, bo miałem z tym naprawdę problemy, bo e, nagrywam na... Do... O, dobra. Ja sobie tutaj już setnę na razie. Oh, no, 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 no.
A dzisiaj jeszcze jestem ja.
Chyba mi nie... Tak jeszcze jest chicken.
Jej, siemanko.
Ponieważ ten odcinek od razu nagraliśmy, ponieważ e, e, nawet e, ten chicken chciał, żebym w ogóle nagrał ten, jak zainstalować, bo
No. Mogła się wykopać kamień od razu kamienny miecz, ale...
nie, nie chcę mieć wszystkie achievementy. Bany, nie mam jakichś nasionek. Nie mam. Nasionka. No nie ma. To się naprawdę przydaje. O, o, o jest!
Weź sobie
Mam nasionka. Gdzie jest ten bany? Bany, dobra, nazwiemy go Kanathinaka.
kanapa.
Kanathinaka. Ka Kanathinaka teraz jest z nami.
Kebab.
Nie, nie ma laga tego, że jak walę.
Weź sobie świnkę, tam była przywiązana.
I gini niedźwiedziu! Lolo fucka!
LOL! Co to było?
Co to się...
Jakiś atak szmaty. Dobra, musimy znaleźć ikonki, które są bardzo łatwo.
Dobra.
Ten i...
Kanathinaka, no dlaczego Kanathi... Ale fala ma Kanathinaka. Podobno kan... Kamanachia?
O fuck.
O shit, ja go bić nie mogę!
Jaki cheater! Uciekać!
Goner! A moje drewno! No w dupie mam drewno.
Gdzie to drewno?
Shit. Idzie! A! Giń! Fire! Oh no!
No co ty robisz? Zabrał mi. No dobra, teraz gdzie są moje itemki? Granat ślinaka. Fuck.
Sam początek.
Widzi!
Dobra, uciekaj!
Mam to co po... O tak! No nie, no jak on mnie zabił? To jest niemożliwe. Ile już mam dead pointów, Jesus. Na pierwszy odcinek, a już trzy razy zginąłem.
Jedna minuta nie minęła.
Minęła. No i jak ty? Masz po dupie, niegrzeczny piesek. Znaczy kotek, nie wiem, kim ty jesteś. Bitka!
What the fuck? Szmata!
Jaka szła. Ej, ile on kratek bije? Czekajcie, muszę go zabić, ja chcę rybki.
Po coś rybki w tym czasie?
<laughs> A co będę jeść? Świnki. Mądre będę. Mm, widzicie, jaki jestem mądry?
Nie.
No widzicie, widzicie. Ale zaczekajcie, żeby nie było, że cheatuję to. Recepty sobie ustawię. Dobra, ja to...
Dobra, może miej już gdzieś tam tych niedźwiedzi, bo zaraz cały odcinek spędzisz z nimi. Możesz jak wolisz.
Jak dobra.
Dobra, to... O, o nie, nie, um, mm.
Dobra. Poczekajcie, ja tylko zerknę jak już z czasem. No dobra, może być. Sorki, że to widzieliście, ale naprawdę yy, nie mam po prostu ten, tego czasu. Nie mam jakby wyczucia czasu. O, ziut! O nie.
Zostaw go.
Ja go nie będę bić na razie. Jestem na hardzie, to mi wystarczy. Bunny! Bunny coś dają?
To chyba dlatego te niedźwiedzie są takie hardkorowe, bo są na hardzie.
Ta, bo one z...
O nie!
Nie! Nie! Nie! Zostawił mnie. Dobra, jak ja tu skorzystam, że tutaj jest kobel. Bo nie chcę się taktyką w dół kopać.
W nocy się zmieni już. Już nie będzie na hardzie. No chyba że będziesz cały czas bił.
Blady. No właśnie. A więc musimy sobie znaleźć jakąś skrytkę z naszymi itemami i je schować. Szybko to zrobić musimy. Nie wiem, kiedy będzie... O Jezus, ile już mam. Pierwszy odcinek już zginąłem tyle razy. I wiem, wiem, co to jest peaceful. Wiem, że jest takie coś, ale ja nie, ja chcę grać na hardzie, chcę ginąć. Nie chcę tak, nie chcę, żeby tak było, że od razu sobie diaks znajdę, mm, będę kosił, mm, nudne to jest. A będę hardcorem i... No way, Fox! Masterczułek, zostaw mnie.
Nagle jakaś cisza taka.
No, dlatego, bo nie mam włączonego w ogóle w Minecrafcie głosu.
No to może być włączę, bo może widzowie sami chcieliby posłyszeć.
Czy ja w ogóle włączyłem? A! Okej, włączyłem. Sorki. O shit! Co ja robię?
Nie wiem.
Dobra, już. Master, no zostaw mnie, bo ja się ciebie boję. Dobra, jak już to ja muszę jakiś mały...
Jakieś fajne lodowe rzeczy.
No nie, no ile tych niedźwiedzi jest? Dobra, musimy go ominąć. Oczywiście w Minecrafcie to tak nie ma, tylko że oni widzą na kratki. Już mnie zobaczył! Jaki on jest zasięg. O dobra, wiecie co, bo ja...
Może zamieszkaj w drzewie.
No właśnie o to mi chodzi. Bo już jakby... O cholera, w tamtą stronę jest, idzie słońce.
Będę, będę takim twoim doradcą.
No, <laughs> nie znasz się na tym. Ale konia by było fajnie znaleźć. Mam nadzieję, że tam mobów nie ma.
A, a to już nie wiadomo.
<laughs> Lol. Dobra. Shit, to jest pułapka!
A. No to...
Dobra, co z tego, że pułapka, ale i tak sobie z tego zrobimy taki improwizacyjny domek. Cholerka, ale domek.
Dobra, zrób jakąś norę i przeżyj tam.
Właśnie.
Tak jakiś parę.
To już będzie trzeba zrobić pauzę. Ale repała... Oczywiście trzeba będzie zrobić pauzę, bo już nie będę całą noc pokazywał.
No właśnie. A więc widzimy się.
Za chwilę. Pa. Dobra, już chyba e, się... Już chyba...
Dobra, witamy was po przerwie.
E, e, tak, po naprawdę dużej przerwie już chyba jest dzień. I tak! Nie ma żadnych tutaj zombiaków jeszcze żyjących. Nie.
Chyba...
Poszliśmy... O nie! Nie, to nie jesteś ty, co ja myślę. Dobra. Musimy ściąć drzewo.
Lol, nie ma.
Oczywiście trik appetite. Mmm.
A no właśnie, trzy paki. Nie umiem tego powiedzieć.
Trick appetite.
No to... A no tak, bo on jest, no to co my się męczymy, kurde.
Ale nie, bo przecież tak długo teraz jest, że taki lag jest, że długo strasznie się drzewo tnie.
A.
Pamiętasz to?
No pamiętam, to to... Z tej bitwy.
Dobra, my zrobimy takie improwizyczne teraz zejście, żeby móc wrócić. W ścianę się.
I żeby znaleźć jakieś żelazo i jakieś surowce lekkie.
Tak, bo ja nie umiem tak grać normalnie.
Normalnie.
Ta, bo tu nic nie ma.
No to może ten, znajdziemy jakąś jaskinię czy coś.
No właśnie, dlaczego nie gram na biomes o plenty? E, już wam mówię, to naprawdę można łatwo wytłumaczyć, ponieważ nie ma jaskiń. Naprawdę. O, nie mam kości, kurde, mogłem po... O, ostriches! Mam jakiś kobel, dobra, to sobie musimy przepiec mięsko.
Aby przeżyć.
Bo idziemy na pustynię.
Tak.
Dobra, w tym czasie tutaj sobie zrobię. Bez sensu. Oh no way!
Czemu tam się zrobił waypoint? Zobacz, tam się zrobił.
Oh shit. Oh shit. Ja bardzo się tym nie interesuję, tylko się interesuję moim deadem. Oh, come on! Jaki cheater, widzicie? On teraz czeka. Aż podejdę. Dobra, podejdę do niego, tylko że się tak wespnę. No come on!
Jak on cię zawali, to będzie, będzie beka. Oh no. No jak go...
Oczywiście, to jest tak zbudowane, że on czeka. Dobra, próbujemy. No wiedziałem! Wiedziałem, że mnie zabije. Wiedziałem!
Dobra, widzimy się znowu po...
O... Mm. Po chwili.
Wieczorem, po przerwie.
Aż odzyskam moje. Dobra, siemka, naprawdę już próbowaliśmy to odebrać, nie da rady. Już to pousuwałem, bo ja chyba tam miałem dziesięć tych dead pointów. O nie, mój królik.
Ale znaleźliśmy za to jakiś fajny domek.
Tak, no e, właśnie i
I kraby leżały na ziemi, nie wiem czemu, ale...
wzięliśmy ten i na...
Nie cheatowaliśmy ich naprawdę, nie cheatowaliśmy.
Znala, po prostu leżały na ziemi.
Chod... No właśnie.
I to jest mój domek na razie, bo tutaj jest to takie coś, że domek. Najlepiej to zrobić na jakie, żeby nie było czerwono. Nie czerwony.
Jakiś sobie kolor ustaw.
Czerwony.
I może też, nie wiem, na razie film.
Czerwony, dobra, zrobiłem czerwony.
I to jest nasz domek, który, który znaleźliśmy.
Bo naprawdę nie ma szansy, żeby tamtych itemów odebrać.
I żebyśmy mieli jakieś schronienie.
I ludzie jakby... I dla... Słuchajcie, dlatego ja nienawidzę biomów zimowych, bo są te... Te, które...
O, fuck.
O, dobrze, dobrze, te to dadzą fajną skórkę.
Tylko trzeba je zabić, a one chyba cię też na hita zabiją.
No one tylko zatruwają. Takie, o, w ogóle jakby co... E, tak, będę hodował sobie węże, w ogóle będę sobie... Te, bo jak, jakby co, bo dużo osób tego nie rozumie.
No fajny survival.
Jak macie, jak zdobycie jajko, to jak to jajko posadzicie i ono się wykluje, to to jest twoje zwierzątko. Możecie go sobie nazwać i w ogóle, i dlatego ja będę zabijał.
Każdy to kojarzy.
Może. Wiecie, o co chodzi, bo to jest Mo Creatures, czyli że oswajanie, miecie zwierzątek i oswajanie. No i ja tu za chwilę wezmę sobie, nie z tego domku oczywiście, bo to by... A nawet, nawet, nawet sobie przebuduję to na drewno. Bo naprawdę ludzie, o Boże, jakie my tu walkę mieliśmy z tamtym niedźwiedziem. Ich tam jeszcze więcej przyszło, no nie da rady naprawdę. Nic nie mieliśmy szczególnego, a więc... Pousuwałem już te deadpointy. Nie chcę na razie deadpointów używać, bo...
Może pousuwaj wszystkie na razie, bo i tak one przeszkadzają, bo
Nie, na razie mi się, nie wiem, nie przeszkadzają. Dobra, a więc... Wiem, że jest...
załataj to.
Wiem, że jest cicho, ale... Nie wiem, coś nie ma głosu, ponieważ coś tam... Mam mały problem z Minecraftem i żeby nie było lagów, nie ma głosu. Nie wiem, dlaczego to działa, ale działa. No dobra, a więc już stwórzmy sobie te...
Narzędzia takie podstawowe. Bardziej.
I naprawdę, nie, że ja naprawdę nie próbowałam wcale, ale naprawdę miałem taki, możesz potwierdzić, że naprawdę tyle z tym niedźwiedziem się tam waliliśmy po prostu, że
To po prostu on,
nie da rady. Mam nadzieję.
on nas ma na hita, a my go mamy na cztery pięć hitów z miecz.
No właśnie. E, dobra, pozabijam sobie foksy. Wiem, że foksy biją i to nieźle, ale potrzebuję expa i zbroję. O, what the fuck? Na dupie, on na dupie jeździ.
Co to jest? Dobra.
What the...
No fuck me.
No widzicie, jakie gówno to jest? Widzicie, jaki on ma zasięg? On chyba z trzech kratek mnie zdjął. Widzicie, no nie, no teraz to muszę odzyskać te itemy. Teraz to się nie poddam i zrobię to na filmiku. Chyba że już time. Koniec. No dobra, jest, bo już piętnaście minut to jest full, a więc pa, bo już zostało bardzo mało sekund, jak widzicie.
Nie, nie.
No to pa, dziesięć sekund. Dobra, pa, siema i lubię placki. Z, z, jestem Michał S, a ze mną był Chicken Play Games. Pa!
Pa!